Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Izaka. No i dzisiaj zagrałem sobie Grida. Zagrałem sobie Grida Azazelem. Bo całkiem mi się spoko teraz gra tym Azazelem. Czy to ma kurwa efekt? Ja bym tego nie wiem. Ja tego chyba nie będę brał. Nie no, coś, coś chyba kurwa lepszego bym wziął. Nie no, coś innego jeszcze lepszego bym potrzebował. Aż Tearsy mogły być spoko w sumie. A zobacz, co są za karty najpierw. Okej. Devil Beggar. Ej, szczerze gówno. I... A, dobra, to, dobra. To też jebać. Kurwa, dajcie mi coś dobrego. Damage najlepszy, ale dobra, chuj, bierzemy H P K. I od razu chyba pójdę na pokój. Aż zawsze co jest w sklepie tutaj. Speed. Ale chuj, no zobaczmy. Bomby. Dobra, to idziemy na, na walczkę. Zobaczymy, co z tego będzie rano. No, cyk, gówniaki. Gówniaki do paki, że tak powiem. No, cyk. Naprawdę? Kurwa. No nie, no i całe serduszko straciłem czarne, no. Cholera. Dobra, zobaczmy teraz, co jest. No tak, speeda jakoś niezbyt chcę. Dwie karty, pilsy się w karty zmieni. Nie, chyba tego nie chcę. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle dobre. O, w ten sposób to działa. Dobra, no zobaczymy. No i tak mam chujowy ręcz. No jak to? No kurwa! No najpierw respi, a potem skacze.
Dobra. Zjebane to było bardzo. A, jeszcze pin, kurwa. No zobaczmy, co tu mamy w tym dealu. Serducha. Enemy killed. Ej, kurwa. Ej, to jest chuj dobre, nie? Ja to kurwa wezmę, ale ja pierdolę. Ja nie mam H P teraz, kurwa. Ty może tej reseta zajebie? Tam było dobrze. Can shrink enemies, dobra. I to jest... Powiem tak, no muszę kurwa H P K zdobyć, nie? Jest H P K. Ale muszę więcej H P K. Muszę więcej H P K, no bo nie ma c-, no kurwa, to nie ma co, co tu więcej powiedzieć, no. Zobaczmy, jest H P K. Ty naprawdę jaja ze mnie robisz takie gówno. O, jest! Hapek. Dobra, także mamy itemka dosyć spoko, jeśli chodzi o gridy. Uuu. Dobra, biorę to chyba w chuj od razu. Daj mi jakieś dobre hapeki. Uuu. Ja to jeszcze bombę pierdolę. Albo dobra, czekaj. To jest damage, to nie. Kurwa, tego nie wyjebało. Zioma. Ajajaj, dobra. I tu mamy trzy, a dwa i pół. I dobra, szkoda, że tego zioma nie wyjebało bardzo, nie? Kurwa, i s-, nie no, skancelowałem przez przypadek. Tragedia. O ja pierdolę. No, to trzeba uważać cholernie. No czekaj. Dobra.
Dobra. No i kurwa boss, nie? Nie, no co za skurwysyn. On kasę zapierdala. No jasny gwint. O kurwa. No to X D. O, dobra, przeżyłem. O, my god. Dobra, daj mi. Wiesz, jak będzie H P down, to ja kurwa umieram? No nie umrę. Full health, dobra. I chyba tej bomby po prostu tak pierdolny. W sumie... A czekaj, kupię kto? Damage. Kurwa. Co to jest za gówno? Nie wiem. I szkoda w chuj, nie? A czekaj, teraz zrobimy tak. Boom. A nie, bo nie muszę chyba, nie? H P up. Every empty. Nie planuję tego mieć. Empty. Kurwa, szkoda, że tego spoona nie wezmę, bo kurwa piknąłem tego coina. Albo wezmę. Never mind, never mind. Może jeszcze jeden item wezmę, jakiś zajebisty. Zobaczymy. Boom. Ja to widzę. No i kurwa jeszcze to sobie wezmę. A nie, bo nie stać mnie już. Dobra, bo ja mam dwanaście. Szkoda w sumie też i tak. Dobra, trudno, to idziemy dalej. No powiem tak, ten run jest dziwny w cholerę. Może ta retrowizja z ten? Shotgun style. Ej, to nie wiem, czy to jest w ogóle dobre. Ja tego nie biorę. A tearsy. No i tutaj mamy skałkę. I co my tu mamy? To. Tu jest ziom. I szczerze po prostu wypierdolę to. No. Kurwa, no o co chodzi z tym?
Entering new floor. No i dobra, szkoda, że kurwa bomby wyjebałem dodatkowo jedną, ale chuj. Nic nie zrobię. No skurwysyn. A git. Ok. No i wysadził to. No i zajebiście. No i żegnam. Dobra. To bo teraz idziemy na tego. O, tego skurwiela. O. A, spierdalaj. Let's go. Eee, to takie se, to też takie se. No, wypierdalam. Nie, nie potrzebuję tego Babilonu. Czy to jest coś wartego wzięcia? To nie jest za fajne. Ja bym chyba kurwa hapeki z ten, od tego. Tu heal half a heart. A co ten kamień mi daje? A. No, to jest chujowe chyba. Wolę to. Bup. Albo speeda po prostu mi daj. A. Health down, dobra. To X D trochę. Karta. Dobra. Gorsza karta. Ja bym to wziął, nie? Chociaż nie wiem, nie, nie biorę tego, wolę chyba Goata. Kurwa, dropnij mi coś.
Wiesz co, zanim pójdziemy dalej, to bym chciał jeszcze to ogarnąć. Dokładnie. Mamy serducho. Mamy soul, dobra. Się wracam, dobra. Także cyk. Dasz mi kurwa itema? No kurwa, latanie na Azazel, no pojebało cię. No daj! Nie, no to nie, nie, ja nie wyjdę, dopóki mi nie da kurwa itemka. Dopóki nie wypierdoli. A i co to jest? To jest gówno, ale dobra. Lepsze gówno niż... For the room. Nie, ja tego nie biorę. No, ten dobry jest ten kram. Mogę H P K sobie odnowić. Dobra, chuj w to. Tu sobie odnowię. Dokładnie. Curse of the Blind. Cudownie. Dobra, no. I tu nie mogę sobie... Nie mogę, dobra. Wiesz co? Zrobimy tak, że tutaj na ślepo sobie wezmę itemka. Też sobie wezmę na ślepo. Nie idziemy do Devil Deala, bo to jest po prostu debilizm. I chyba już ostatnie to będą dwa pokoje, nie? A czekaj, wezmę z H P K. Tu i tu. No, ostatnie pokoje. A se użyję śmierci, nie? Ja się z tymi ziomkami nie lubię bić. Z tymi gałczanami. Jak jest okazja, sobie poużywam, nie? Dobra, i co my mamy? I szczerze, to ja bym jedyne co kupił, to kurwa soule, nie? Raz, dwa i więcej już nie kupuję. Zapomniałem o tym, że oni taki atak robią. Ale chuj no. A, także wypierdalam stąd.
Znaczy klucz bomba. Same te. Ja bym chyba w takim razie poszedł teraz tutaj jedną bombę, nie? I jeszcze jebniemy na lewo. Albo nie, nie jebnę, bo jedna bomba mi została. A, także ostatni pokój z kluczykiem. Więcej tearsów in any, any direction. Czy to działa? Nie wiem, jak to działa. A dobra, nie obchodzi mnie to. Fire rate. Może być. I mamy tak, H P, dwa H P, podwójny efekt. Ja to chyba kurwa wezmę. Adds one charge to active item. No też wezmę, fajne. Też sobie wezmę, fajne. I to już po prostu odpuszczę. Jeszcze wezmę livera, nie? I kurwa, to sobie pokręcę. Oj, to nie wiem, czy brać. Chyba nie. Dobra, także chyba z takim setupem. No. O, to jest ziomek. No. Dobra, mamy to. Nie wiem, czy mogę to wziąć. Bezpiecznie. Ja bo tego dola nie biorę, to już idę kurwa jebać. Ten. A cyk.
No i co my tu mamy w Devilku? Firing Tears, Releasing, Creates Black Brimstone. No i szczerze... Jak kurwa nie wiem, nie? Maw of the Void. U, no i może być. Nie wiem, czy to brać, ale dobra, wezmę. Pod, pod rola sobie zrobimy to. I czy tu jest coś, co bym chciał brać? No nie ma, to ja po prostu ich zrobię rzut pod kaskę. No i wypierdalamy stąd. A przesunąłem się na tą monetkę, nie przesunąłem, dobra, szkoda. To spierdalam. Idziemy dalej. Także cyk. Może to być przydatne. Nie wiem, czy będzie przydatny spawn z baterii. Jest smych chujowy, to nie? O! I to by było fajne akurat. To piknę, nie? I to jest już słabe. Dobra, to ja już kurwa nie będę więcej rzeczy barolował. Nie planuję przynajmniej. Wow. No to było niesamowite, nie? Dobra, także chyba idziemy po prostu teraz bossy. Kurwa.
Serio? I co my tu mamy? Ostatnie itemki. Take damage. Ej, szczerze, ja to kurwa biorę. I to też kurwa biorę. Klikam to. I wiesz co, ja chyba teraz po prostu kupię sobie kurwa z chuj souli. Także nie chociaż kurwa pół. Dobra. No bo chłopie, dobra. Kupuję wszystko, bo ja jestem taki. Niby jeszcze sto, ale nie potrzebuję. Dobra, także chyba z takim sprzętem idziemy. To i nawet mogłem kurwa tego soula nie kupywać. Trudno się mówi. Idziemy dalej. W takim razie po prostu. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Całkiem potężny się wydaje ten Azazel. Także ja to sobie załaduję, to też sobie załaduję. Tutaj kasa. Ja pierdolę. Nie wiem, co się odpierdala w ogóle, ale napierdalam nieźle. Srogo to idzie. Srogo to on dostaje w podupie. Ten grid, kurwa. Co to załaduje? A co? No i kurwa, żegnamy cię, panie kolego. Ty się pożegnaj z życiem. No chłopie, jeszcze mnie nie bij, no.
A żegnamy. Elo. No i to sobie popłacimy. Tutaj trochę kaski mi się udało zdobyć, całkiem nieźle. No, siedemdziesiąt jeden, trzy siedem jeden, spoko, może być. No i także całkiem niezły to był ranik. Początek taki dziwny był, ale już potem dosyć nieźle, kurwa, to poleciała. Taka kula śnieżna, że no, udało się najebać tego grida bez większych problemów. Dobra. Także to było już na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. No, jak się podobało, możecie łapę w górę, możecie zostawić suba, możecie, no, możecie jakiś komentarz napisać i widzimy się jutro o szesnastej. Choć to właśnie teraz będę znowu musiał nagrywać na zapas przez tydzień. Więc no, a i tak będą odcinki regularnie. Jak zawsze, tylko po prostu będę nagrywał sobie ciągiem, więc no. Także do zobaczenia. No papa i no i elo. Elo, elo.